I czerwony mi nasypie do pełna i pojedzie po wodę busem, bo będzie brakowało nam do rana wody. Bo jeden, jeden, jedno tankowanie na dziesięć hektarów. A myślę, że zrobimy trochę więcej do rana. Jest godzina dwudziesta pierwsza dwadzieścia pięć. No i mamy dziesięć siedemdziesiąt cztery już posadzone. I już teraz wsypał mi czerwony inną partię, czyli z tej małej wai. I działamy dalej. Wilk? Mamy wilka. Mgła jest mocna, to nie widać. Teraz sadzę kalibraż czterdzieści pięć pięćdziesiąt. I tak, zgłębiłem trochę, idę sprawdzić. Zmniejszyłem trochę obsadę. I jeszcze tutaj muszę troszkę otworzyć kieszenie, bo mi się zatrzymują sadzeniaki, bo jest grubszy sadzeniak. czterdzieści pięć pięćdziesiąt, tak. No i czas poleciał, trzecia czterdzieści siedem, tankujemy zaprawę. Te pole takie nieciekawe jest pod względem słupów. Trzeba uważać, a z rana o godzinie piątej czterdzieści jeden to jest nieciekawie. Czerwony sypie kolejną łyżkę. A dzisiaj mgła jest, nic nie widać. Trochę sobie przedobrzyłem, bo jeszcze jedno kółko chciałem zrobić. Mam zrobione dwadzieścia trzy siedemnaście. I tutaj na górce, na poprzeczniaku, jak zawracałem, zabrakło mi paliwa i teraz tu nie może busem dojechać. Musi nalać w bańkę i mi tu ładowarką przywieźć paliwo, żebym mógł dojechać do końca. Aha. Dobra. Przywiózł paliwo, lejemy. Chyba starczy, żeby go odpowietrzyć, jedna bańka. dwadzieścia litrów nalane, teraz przepompować.
Jest nowa pompka, oryginalna to może będzie... Nie, tutaj nie jest oryginalna. Nie, oryginalna to, to jest tak też, tylko że to była założona już dawno. A, słychać przelewowy to będzie.
A to jedzie?
Nie, no, na dwudziestu litrach przez pole dojadę, no jak.
piętnaście pójdzie w rurki i mało mu zostanie.
Aj. Możesz pompować, ale zapali. Jak jest dobra pompka, to... No, jak dobra pompka, to pójdzie. No i jakoś dojechałem, dwadzieścia trzy pięćdziesiąt będzie. I od razu pod dystrybutor. No tutaj z rana załadunki, jak codziennie. Raz ja widzę na ładowarce, Kuba na wózku. I działają chłopaki. No i dzisiaj zaczynamy rozrzucać te resztki po kopcach, tą słomę przegnitą i tą świeżą. Jest tam tego trochę, bo się nazbierało to z kilku lat. Mamy tutaj rozrzutnik Wieltona, dostaliśmy go na testy. Ogólnie takie są chyba dwa rozrzutniki, które jeżdżą po kraju i można sobie je wypróbować. I jeden trafił do nas. Jak po prostu byliśmy w fabryce w Wieltonie, to się zgadaliśmy, że mamy taką... Znaczy stał ten rozrzutnik i o, rozmawialiśmy o tym rozrzutniku i mówili, że mają taki na testy. No to ja zapytałem, czy była możliwość, żeby u nas właśnie skorzystać i, i rozrzucić słomę, także się zgodzili, przywieźli nam go i będziemy próbowali, zobaczymy, jak to wszystko działa. Z tym, że Sebastian pojedzie teraz sam tam to robić, ja muszę iść się zdrzemnąć po nocce, bo jak się nie zdrzemnę, to drugiej nocki nie wytrzymam, także muszę to zrobić. Gdybym jutro nie, gdybym nie szedł na nockę kolejną, to bym nie musiał. Także jak się zdrzemnę, to pojadę na pole i zobaczymy, jak to wszystko działa, coś ponagrywamy, jak ta maszyna pracuje. Widzę, wszystko podłączył. Zmieniliśmy tutaj sobie na kulę. Wałek był w komplecie, przewody hydrauliczne podpięte. Myślę, że zejdzie z kilka dni, bo tam trochę tego jest.
Tu? Tu muszę to wyjebać, bo przy zakręcaniu przypierdolisz.
Ale to czym? Tu?
Tym, tu, tym.
A, bo on tutaj ma ten, tak.
No. Jak jest w górze, po pierwsze i po drugie.
Ale to tu chyba trzeba go odkręcić, nie?
No tak myślałem go odkręcić, bo i tak to do demontażu idzie, nie?
To jest... No tak, bo to będziemy...
No.
No, to do, do montażu idzie, to trzeba to odkręcić.
A druga sprawa, on mi się wydaje, że za mało bierze, bo coś tu robili. Bo to wiesz, o co chodzi, nie?
A to ruszysz, to myślisz?
No nie, ale tylko ci mówię, nie? Zostawimy na razie, nie? Bo bez grzania to nie pójdzie, nie?
Pewnie tak.
No. A tak to co?
No każe się w praniu wyjdzie, no.
I trzeba będzie ósemki kręcić, nie?
Ale to byśmy przerzucili.
A tu nie jest większy otwór? Chyba że tulejka jakaś.
Właśnie nie wiem, albo tulejka jest wsadzona, nie?
Może tulejka jest jakaś tam.
A tak to co? Tak to ci nie powiem, bo tylko żem go ryznął dwa razy, chciałem zobaczyć, jak to tam działa, nie?
Ale wszystko działa, przerzuca się, tak?
No.
No to dobrze. A tutaj tak jest dziwnie, no to to się odkręci, tak jak mówisz i...
Bo jak wyżej podniesiesz, to zaczep, to, to jest prawie, wiesz, o co chodzi, nie?
No.
Dobra, idę ładować następny.
No i jestem na polu. Zobaczymy, jak idzie te rozrzucanie tego obornika. Czy to nie obornik, to słoma przegnita. Rosja ładuje. Jutro nagram dronem, jak to robi, bo dron został w busie na polu. E, no to idzie ekstra.
Muszę trochę dalej odjeżdżać, żeby tutaj mnie nie obrzucił. Polski rozrzutnik. Ładnie równo rozrzuca. Trochę sobie zrobimy porządek, bo tam się tego nazbierało. Drzwi miałem otwarte. Bo nam się tego nazbierało z kilku lat. Teraz to rozrzucimy. Ładnie to rozrzuca. I akurat do końca dojechał i będzie pusto. Amortyzowany zaczep widzę.
I jak idzie robota tym?
Dobrze, nie?
A jak to się ustawia tutaj? Żeby dawkę?
No prędkość taśmy.
Prędkość, a taśma jest na stałe? Na hydraulikę czy jak?
Na hydraulikę, no.
Bo nawet... Ale jest jakiś regulator czy...
No to.
A tutaj regulujesz obroty tego.
Tak.
Taśmy.
Później żeśmy nie przestawiali.
Co?
Później żeśmy z nie przestawiali taśmy.
Taśmy nie regulowaliście, tak?
Nie, nie. Ale tam jest regulacja, nie? Bo to podławisz, nie? Po prostu. No już nie może być też za szybko, bo... Bo fałdu mu wyrobi. Taśma, nie?
No tak. Jedziemy na kolejną noc. Tu od tej strony mamy klina. Teraz zakładam sobie skraj pola. Już będę miał tutaj gotowe. Mam nadzieję, że to dzisiaj posadzę tego klina. Tak to wygląda tu na mapie. A mogę go nie posadzić, bo tu kawałek jest. Ale już przejadę skraj dookoła, także będzie już granica do sadzenia zrobiona.
Teraz sadzę grubszy kalibraż, także muszę wolniej jeździć, to hektarów będzie mniej, no i więcej wysiadania jest, bo nieraz to się tam zapcha. Tak to wygląda. I czas na tankowanie. No i po tankowaniu, tankowanie przebiega tak jak zawsze. Jednocześnie paliwo i woda do zaprawiarki. I jedziemy dalej. Godzina dwudziesta trzecia siedem jest. Teraz bierzemy z tej przyczepy i tu stoi dawca z nią. Ale tu już jest drobniejszy kalibraż, także będzie lepiej szło. Szybciej. W tym roku nie brakuje nam ciągników. Także jest ok. Bo rok temu nam brakowało. Bo tak naprawdę do każdej przyczepy musimy mieć ciągnik, bo takiego tridema czy tandema nie odczepisz, jak naładujesz ziemniakami. Także do każdej przyczepy musi być ciągnik. I całego klina nie zrobiłem. Jeszcze kawałek zostało, tak jak tutaj widać. Miałem grube sadzeniaki, także nie szło jak należy. Znaczy musiałem wolniej jeździć po prostu. Jeszcze jest do zrobienia. Zrobiłem czternaście hektarów. Może piętnaście będzie, jak jeszcze zrobię jedno kółko. No i zaraz kończymy. Paliwo nalane, wodę lejemy i zaraz będzie koniec naszej pracy. No i sadzeniaki też się skończyły, bo zostały tam jeszcze te dwie łyżki. Także Kuba musi szybko nasypać, żeby było na dzienną zmianę. Jak tutaj to wszystko wygląda? I uciekamy. A Rosja zabiera traktor.